Szczęść Boże, trzydziestego pierwszego grudnia, niedziela Świętej Rodziny, ostatni dzień roku kalendarzowego. Posłuchajmy słowa na ten dzień. Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby go przedstawić Panu. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Pierwsza rzecz, oczywiście przeczytałem krótszą wersję Ewangelii, zachęcam do tego, żeby sięgnąć do tej pełnej wersji, e, przeczytać sobie to słowo na spokojnie jeszcze raz, słuchać się, ale kilka myśli, które nas przez tę Ewangelię przeprowadzą. Po pierwsze, to, że Maryja z Józefem, przynosząc Jezusa, składają też w ofierze dwa młode gołębie, to znaczy do końca wypełniają przepisy prawa, do końca. E, Czasem nawet bardzo drobiazgowo. Czasem nam się wydaje, że no przecież nie trzeba, bez przesady, te wszystkie posty, rozmaitego rodzaju wstrzemięźliwości, które gdzieś tam prawo kościelne nakazuje, przepisy i tak dalej, i tak dalej. Po co to wszystko? Ale no właśnie trzeba nam też pokory w sobie, że, żeby odkryć, nawet jeżeli teraz tego nie rozumiesz, to najpierw przez wypełnianie Bóg da ci zrozumienie. Więc naśladujmy Maryję i Józefa w tym względzie. Krok po kroku, słuchając słowa, które jest głoszone w Kościele na Eucharystii, karmiąc się Chrystusowym ciałem. Zobaczcie, to takie bardzo pokorne, małe znaki. Ale skoro Bóg tylko tego od ciebie wymaga, takiej pokory, wydawałoby się tak po ludzku, że jest to mm, aż takie zbyt proste, to może właśnie warto w tych drobnych rzeczach być Panu Bogu wiernym, żeby On dał ci zrozumienie tych rzeczy największych. To po pierwsze. Po drugie, w tej świątyni Maryja z Józefem, ofiarując małego Jezusa, spotykają Symeona, który wypowiada proroctwo o tym, kim będzie to dziecię. Ale też Symeon zauważa, że teraz może odejść w pokoju, bo jego oczy ujrzały Boże zbawienie. Warto rzeczywiście, żebyśmy mieli też takie doświadczenie w życiu, że mogę odejść spokojnie, bo doświadczyłem zbawienia w moim sercu, w moim życiu. Proś Pana Boga o to, żeby dał Ci takie poznanie, że jesteś pewny, że idziesz dobrą drogą, że zdążasz do nieba, że jesteś pewny, bo spotkałeś Jezusa, Boga żywego, że jesteś pewny, że spotkałeś Jezusa nie na takiej zasadzie, że ci o Nim opowiedziano, że słyszałeś, że czytałeś, ale spotkałeś Jezusa i masz pewność, że kiedy będzie ta najważniejsza próba, że będziesz odchodził z tego świata, to będziesz miał pewność, że Jezus cię pochwyci za rękę i przeprowadzi do domu swojego Ojca. Prośmy o to. Prośmy o to, żeby aż tak to słowo w naszym sercu, w naszym życiu, w naszej historii mogło się wypełnić, w takiej pewności. I Symeon też mówi w tym słowie, że Ten, który przychodzi, ten Mesjasz, to on jest nie tylko dla Izraela, ale też na oświecenie pogan. Na oświecenie pogan, to znaczy dla całego świata, dla Żydów, muzułmanów, buddystów, dla tych wszystkich, nawet jeżeli są nieświadomi tego, że są odkupieni przez Chrystusa, On jest naprawdę wszystkim dla wszystkich. To jest błogosławieństwo. Jak mamy Go nie głosić? Jak mamy Go zostawić dla siebie, skoro On rzeczywiście jest wszystkim dla wszystkich? Przyjmijmy Go, a jeśli Go przyjmiemy, to po prostu pokazujmy Go innym. W naszych czynach, przez nasze słowa pokazujmy, że Jezus naprawdę jest Zbawicielem, że to nie jest legenda, że to nie jest opowiastka. Ostatnie zdanie tej Ewangelii mówi, że kiedy Jezus, rodzice z Jezusem wrócili do Nazaretu, On nabierał mocy, rósł, łaska Boża spoczywała na nim. To słowo jest także dla ciebie i dla mnie, że Bóg, dając ci słowo, chce, żeby ono na tobie spoczęło, żeby ono napełniło cię mądrością, żeby Bóg napełniał cię łaską, żebyś doświadczył w tej codzienności, której już teraz, w ten nowy rok za chwilę wejdziemy, będzie ci towarzyszyć, żebyś był pewny, że nie jesteś ten sam, że łaska Boża spoczywa na tobie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.